I got a habit of feeling stuck like love won't ever happen. I didn't think that it would happen, but it's magic. How you opened up my eyes to reimagine. It could happen.
Cześć kochani!
Cześć kochani!
Dzisiaj w kolejnym odcinku, drugiej części tak naprawdę pierwszego, pierwszego odcinka o przeprowadzce do Hiszpanii. Także e, chcemy Wam dzisiaj powiedzieć o tym, jak e, było już na miejscu tak naprawdę, bo w tamtym odcinku opowiedzieliśmy Wam, jak wyglądała sytuacja w Niemczech, jak to wyglądało od momentu e, podjęcia decyzji przez sprzedaż domu, wszystkie e, rzeczy, jakie działy się po kolei. A dzisiaj Wam powiemy, jak to wyglądało, kiedy czwartego grudnia wsiedliśmy do samochodu, zapakowaliśmy najpotrzebniejsze rzeczy, jakie tylko dało radę się tam wcisnąć i wyruszyliśmy przed siebie w kierunku Hiszpanii. Na pewno jesteście ciekawi, gdzie pojechaliśmy do tej Hiszpanii, bo nie powiedzieliśmy Wam we wcześniejszym odcinku, dokąd w ogóle, jaki obszar wybraliśmy Hiszpanii. Hiszpania jest duża, natomiast my po wstępnym researchu wybraliśmy region Costa Blanca.
Ale może też wa- warto właśnie powiedzieć dlaczego.
Dlaczego? Tak, dlaczego?
No, wybraliśmy go z kilku powodów. Po pierwsze, zaczęliśmy analizować temperatury, no bo wiadomo, jeżeli już wyprowadzasz się do takiego kraju, to chcesz wiedzieć, jak jest, jak, jak wygląda tutejsza zima, jak wygląda tutejsze lato, czy te temperatury są dla nas, którzy przenosimy się z Polski, czy też z Niemiec, czy to będzie wszystko do, do wytrzymania, więc braliśmy pod uwagę roczną, e, roczną e, taką pośrednią e, z temperatur. Także to, to miało dla nas znaczenie.
Dlatego też postanowiliśmy w sierpniu wybrać się właśnie w region Costa Blanca, bo ten klimat tutaj, nie pamiętam, czy Wam wspominaliśmy już we wcześniejszych filmikach, region ten jest jednym z lepszych regionów do życia dla człowieka.
Chyba nie.
Jest tutaj właśnie ta pogoda taka bardzo stabilna.
Dużo, dużo bardziej stabilna niż na przykład w Andaluzji, bo tam po prostu jest bardzo, bardzo, bardzo mocno ciepło, e, bardzo też sucho. E, jeszcze, jeszcze chyba nawet mniej pada niż tutaj u nas, tak myślę.
Że tak to jest.
Tak, to na pewno.
Mm.
Generalnie ostatnio i tak jest problem z tymi, z tymi opadami, ale to, że tak powiem, inny temat. W każdym razie wybraliśmy <clears throat> region e, Costa Blanca. E, zaczęliśmy patrzeć, e, który z, które z miast będzie najlepsze dla nas pod względem ułożenia, dostępności różnych rzeczy i wybraliśmy e, Denię.
Może, może najpierw nie tyle Denię, żebyście mogli sobie wyobrazić, jaki to jest mniej więcej region Costa Blanca, więc to jest tak mniej więcej pomiędzy dwoma lotniskami, bym rzekła, bynajmniej dla nas to tak się zawierało, pomiędzy Alicante a Walencją. I chcieliśmy wtedy w tych ramach gdzieś tam zostać mniej więcej, no bo wiadomo też, że wybierając się na urlop dwutygodniowy, no nie damy rady zobaczyć wszystkiego aż tak bardzo dokładnie, także...
Zapomnieliśmy o najważniejszym, że na ten urlop wybraliśmy się do Calpe.
O czym?
Calpe to bardzo, bardzo nam się spodobało to miasto.
A, tak właśnie. To w sumie była nasza pierwsza miłość.
To nasza pierwsza miłość w Hiszpanii, także mega nam się podoba to miasto. Niestety nie mogliśmy tam zamieszkać, e, na przykład z powodu tego, że nie ma tam ani jednego szpitala, co dla nas było jednym z em, ważniejszych powodów.
Ważniejszych powodów. Mm.
No i, em, ale spędziliśmy tam mm, urlop, który, który naprawdę bardzo miło e, wspominamy. Udało nam się go e, spędzić również z naszymi przyjaciółmi, których też pozdrawiamy.
No, <laughs> generalnie, słuchajcie, przez te dwa tygodnie zobaczyliśmy trochę, e, zobaczyliśmy trochę tego regionu i odwiedziliśmy kilka mie- miejsc.
<laughs>
Byliśmy i w Calpe, i w Altei, i w Benidormie, i w Albirze, i w Gandii. No byliśmy w sumie w wielu miejscach. Byliśmy też w Torrevieja. E, I już po krótkich wizytach w Alicante czy też w Torrevieja zdaliśmy sobie sprawę, że na pewno nie są to regiony dla nas. Jest tam bardzo dużo turystów. To, że jest gorąco, no to wiadomo, byliśmy w lipcu, więc tam było gorąco, wtedy jest wszędzie, ale mieliśmy świadomość tego, że jeżeli myślimy o całorocznym mieszkaniu, to ani Torrevieja, ani Alicante nie, nie wchodzą w grę.
Gorąco jest wszędzie.
Więc później zaczęliśmy wchodzić tak bardziej w głąb i wyszukiwać, w którym mieście jest większa dostępność do szpitali, do szkół, do terapii, bo to było dla nas gdzieś tam ważne pod kątem zarówno Marka i Filipa. No i właśnie wtedy wybór padł na Denię. Wielu z nas może nie, wielu z Was może nie zna Denii. Ona jest tak pomiędzy sto kilometrów od Alicante, od lotniska i sto od Walencji.
Dokładnie, ale już mówiliśmy o tym.
Mówiliśmy?
Tak, że jest pomiędzy sto kilometrów od...
A, ale nie mówiliśmy o tym, że to jest idealne położenie, dlatego, bo jeżeli przyjeżdżają do nas goście, mają do wyboru dwa lotniska, także naprawdę jesteśmy w idealnym miejscu.
No i też położenie tutaj, Deni, jest bardzo fajne, bo na przykład Alicante no dla nas jest dookoła za bardzo pustynne, e, troszkę płaskie takie, no nie ten krajobraz, który byśmy chcieli.
Tak, to prawda. Tu jest mega zielono u nas.
Przyzwyczajeni jesteśmy raczej do lasów, do jezior, do mniej więcej do gór, do takiego klimatu e, i widoków.
Do gór.
Dlatego chcieliśmy troszkę, żeby jednak e, tych lasów i troszkę tych gór e, było też tutaj na miejscu. Także tutaj region ten nasz w sumie zaczyna się tak już bardziej roślinność i górzyście od Benidormu.
Od Benidormu chyba.
Nie? Ale no Benidorm z kolei jest to duże miasto, które, które no, no, na pojechać, zobaczyć, obejrzeć jak najbardziej, ale dla nas personalnie do mieszkania no, nie nadaje się. Nie jest to, co, co byśmy chcieli.
A ciekawa jestem, jakie Wy macie doświadczenia, bo muszę Wam powiedzieć, że tak jak rozmawiam z wieloma znajomymi, to mówią, a jeszcze nie byliśmy w Hiszpanii, dopiero gdzieś tam bardziej idziemy Chorwacja, albo Turcja, albo Grecja. A ciekawa jestem, jakie Wy macie doświadczenia. Mamy znajomych ostatnio, którzy byli raz w Alicante, byli w grudniu, tak się zakochali, że w styczniu przylecieli ponownie. No, także generalnie w Hiszpanii.
Generalnie w Hiszpanii, nie?
Naszą kiedyś wielką miłością była Grecja, a teraz jesteśmy tak zakochani tutaj w tym regionie, że naprawdę jak przyjeżdżają goście, to my już zastanawiamy się, gdzie ich tym razem zabierzemy. I mamy też takich jednych przyjaciół, którzy teraz właśnie przylecą drugi raz i mówią, dobrze, błagamy, ale nie planujcie tyle wycieczek, bo chcemy też posiedzieć tylko z Wami, odpoczywać i nic nie robić. Także region naprawdę ma dużo do zaproponowania.
Czyli kochani, jak już wiecie, na jaki region się nastawiliśmy, dlaczego, dlaczego chcieliśmy akurat ten region wybrać, to teraz Wam opowiemy troszkę o tym, jak załatwiliśmy te wszystkie rzeczy, żeby, żeby tutaj dotrzeć. A więc zaczęliśmy od mieszkania. Mieszkanie zaczęliśmy szukać na Idealista. Tam znaleźliśmy jedno, jedno z mieszkań, które, które nas interesowało. Było ono w pierwszej linii brzegowej i postanowiliśmy, że jest warte obejrzenia. Cena też była przystępna, jeżeli chodzi o lokalizację, dlatego, dlatego się na to zdecydowaliśmy.
Przystępno nawet.
Poprosiliśmy też jednego z naszych znajomych o to, żeby obejrzał, przyjechał, obejrzał to mieszkanie i w sumie na, na wideo razem, razem obejrzeliśmy je. No i w sumie szybko się zdecydowaliśmy na nie, prawda?
Tak, ale chciałam też jeszcze dodać, że mieliśmy kilka mieszkań, kilka mieszkań dodanych do ulubionych I wszędzie w internecie czytaliśmy, że w sumie często zdarzają się takie dość niebezpieczne sytuacje, że są wystawiane mieszkania, które tak naprawdę w rzeczywistości nie są dostępne. I rzeczywiście było tak, że pisałam do kilku osób, one nie odpisywały i ono było cały czas tak jakby aktywne do wynajęcia, ale no nic z tym nie można było zrobić.
Ale nic się nie działo, nie?
Nic, nic tam się kompletnie nie działo. A to akurat konkretne yy, musieliśmy troszeczkę poczekać, bo tam pan mówi, że jeszcze ktoś będzie w tym mieszkaniu. No i później po takiej wstępnej wideo, jakby, um, no, wideokonferencji z tym naszym znajomym właśnie zdecydowaliśmy się, że, że weźmiemy to mieszkanie, dlatego, bo w tym okresie, który nas interesował, to było od grudnia do, do maja, było ono wolne, ponieważ był to, był to niski sezon i nie było problemu tak naprawdę z wynajęciem w tym czasie mieszkania.
Znaczy w sumie to w ogóle nie był sezon, to było poza sezonem, ale, ale generalnie wygląda to tak w Hiszpanii, że, że poza sezonem możecie wynająć mieszkania bardzo tanio, tak naprawdę poniżej ceny tak naprawdę tygodniowej w sezonie, nie?
Poza. Mm.
Możecie wynająć na cały miesiąc, także
Może podajmy jakieś porównanie, jak to by wyglądało na przykład za miesiąc.
no my na przykład za to mieszkanie nasze płaciliśmy siedemset pięćdziesiąt, siedemset czy siedemset pięćdziesiąt euro
Też wrzucimy Wam zaraz kilka zdjęć.
yy, za, za, za to mieszkanie plus prąd chyba. Tak, prąd, prąd i woda.
Prąd i chyba woda.
Także, <clears throat> e, także to było ok. Natomiast to samo mieszkanie już w sezonie kosztuje tysiąc euro za tydzień.
Za tydzień.
Także jest znaczna różnica cenowa.
Bo
What the hell is going on down there? Bass in your face.
był tam nawet taki e, krótki epizod, że, że musielibyśmy zostać albo chcielibyśmy zostać ewentualnie miesiąc dłużej. No to pan powiedział, ok, możecie, przy czym za tydzień zapłacicie tyle, co za miesiąc wcześniej, nie? Także no wiadomo, trzeba się z tym liczyć.
Także musieliśmy, musieliśmy dosyć szybko po zdecydowaniu się właśnie, że chcemy jednak zostać tutaj na, na stałe, musieliśmy w miarę szybko ogarnąć temat domu, mieszkania, bo niestety sytuacja, przynajmniej tutaj u nas w rejonie, jest bardzo ciężka, jeżeli chodzi o wynajem długoterminowy. Większość domów czy mieszkań jest wynajmowana na okres tylko poza sezonem, natomiast w sezonie większość mówi: proszę znaleźć sobie inne miejsce, <laughs> chwilę przekoczować być może na plaży i możecie wrócić po sezonie, bo nie opłaca nam się wynajmować na długi okres.
Hmm. Właśnie mamy dużo takich znajomych, na przykład też Niemców, którzy są pół roku w Niemczech i pół roku w Hiszpanii. Wtedy mogą też liczyć na niższe ceny, czy to wynajmu mieszkań, domów, czy też kempingów. No i mówię, mamy mnóstwo takich znajomych, którzy korzystają jeszcze tutaj z dobrej pogody, ale też w tym czasie z niższych cen.
Ale załatwienie mieszkania to nie była jedna, jedyna rzecz, którą musieliśmy załatwić, żeby móc y, mieszkać w Hiszpanii.
Hmm.
Było ich znacznie dużo więcej i tak naprawdę mieszkanie było jedną z najłatwiejszych rzeczy, jaką musieliśmy ogarnąć na miejscu. Także kochani, zachęcamy Was do subskrybowania, do polecania, do lajkowania, do komentowania, do zadawania pytań.
Tak jest. To przede wszystkim, nie? Bo to są też nowe pomysły na, na następne vlogi, także zachęcamy Was.
Przede wszystkim trzymajcie się ciepło. Widzimy się w następnym odcinku. Mam nadzieję, że będziecie na niego czekać.
I mam nadzieję, że to będzie już niedługo, co? Jakieś tam plany mamy, także dostarczymy Wam trochę atrakcji.
Na pewno.
W międzyczasie postaramy się też wrzucać jakieś krótsze materiały typu karp. <laughs>
<laughs> Trzymajcie się, pa!
Pa!